Bardzo dobrze, brawo dla koszykarza. A tak w ogóle to to jest pomnik Armii Krajowej. A co jest narysowane na tym, co jest wykute w tym kamieniu?
PW.
Znak powstania.
Polska walcząca.
PZPN Polski.
Brawo, Borys! Polska walcząca. Polska walcząca to był...
Ja myślałam, że PZPN.
Poproszę, potem proszę nazwisko tego pana.
Dobra, jestem ładna.
Dobrze. I teraz tak. O której godzinie wybuchło powstanie? Czy ktoś pamięta?
O godzinie 9.
O kto powiedział? O 5. Bardzo dobrze. 2 punkty, 1 punkt. Kolega tutaj powiedział.
Nagroda będzie.
Tak, będzie jakaś nagroda, jak wrócimy.
Nie.
I teraz tak, w całej Polsce o godzinie 17, zwłaszcza w Warszawie, bo to tylko w Warszawie wybuchło powstanie, ale było to największe powstanie, które w czasie II wojny światowej wybuchło, potem jeszcze kilka na Śląsku było, to jest najbardziej znane. O godzinie 17 wyją syreny i u nas też tak będzie. Straż pożarna puści syreny i wtedy przez minutę czcimy ciszą wszystkich poległych, którzy w tym czasie zginęli w Warszawie. A kto walczył w powstaniu w Warszawie? Czy ktoś wie?
Obywatele polscy? Warszawy.
Tak, ale żołnierze czy cywile też?
Cywile też.
Cywile.
A walczyli tylko dorośli, czy również dzieci?
Dzieci.
Dzieci.
A co robiły dzieci w czasie powstania?
Walczyły, nosiły towary, jedzenie, amunicję.
Walczyły kamieniami.
I meldunki.
Ale i też walczyły.
Nie, no nie, rzadko dostawały broń.
Też w ratusz strzelały.
Rzadko, rzadko, bardzo rzadko dostawały broń do ręki.
To jest najstarszy.
Najczęściej nosiły meldunki i pomagały żołnierzom. I teraz co roku czcimy, właśnie pamiętamy o tym, że wybuchło powstanie, które niestety po kilkunastu, po kilkudziesięciu dniach upadło. To znaczy Niemcy skończyli sprawę, ale
Nie
bardzo, o dobrze, to kolega dostaje nagrodę, małą nagrodę dostaje kolega za Polskę walczącą. I teraz chciałabym, żebyście dwaj koledzy, którzy najwięcej na ten temat wiedzieli, i kobieta, chciałabym, żebyście w imieniu dzieciaków z lata w mieście, Brwinowian, złożyli kwiaty pod pomnikiem. Zauważcie, że to będą pierwsze kwiaty. Nasze będą pierwsze. Dzisiaj o 17 przyjdą dorośli, przyjdą weterani, bo w Brwinowie mieszkają ludzie, którzy nawet brali udział w Powstaniu Warszawskim. Jest taki jeden, nazywa się pan Stanisław Rumianek. W zeszłym roku, kto był na lecie w mieście, to miał okazję go poznać. A dzisiaj o 17, jeśli chcecie, jak wrócicie z basenu, możecie przyjść, na pewno będą syreny wyły i tutaj kombatanci będą składać kwiaty. A pierwsze będą wasze, czyli poczet kwiatowy wyskok.
Pani w środku. Tak. Stań sobie w środku. Teraz wszyscy stajemy dookoła. Stajemy, nie siedzimy.
Wstajemy.
I o 17 drugi raz, a teraz też czcimy minutą ciszy pamięć poległych głównie dzieci, które brały udział w Powstaniu Warszawskim. Baczność. Spocznij. 10 sekund wystarczy. Proszę złożyć kwiaty i buziami do aparatu. Może być to już dowolnie, jak sobie życzysz. Tak, żeby było ładnie.
Tam.
To jest...
Tam.
Na pana Andrzeja możesz spojrzeć, będziesz miała pamiątkę. I teraz pamiętajcie, jak ktoś was zapyta, co to za ważny dzień 1 sierpnia, będziecie wiedzieć, że to jest rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego. W którym roku?
1000. Ładnie pachnie. 1990. No jak cytasz, no to...
Dobra. Dobra, Olek później powie, zapyta kolegi, kolega dowie się od koszykarza.